Cześć, witam na kanale infouprawa. Dzisiaj o moich wspaniałych ogóreczkach, bo w większości przypadków albo za niedługo siewy wprost do gruntu, albo sadzenie gotowej rozsady. A warto wiedzieć, przy jakiej uprawie te ogórki zachorują najpóźniej, a co za tym idzie, te ogórki będziemy zbierali dłużej. I to za każdym razem, każdego roku tak mam, że przy jednej metodzie zbieram dłużej. I to nawet znacznie dłużej. Moje ogóreczki wyglądają tak jak widać, jeszcze chwila i sadzenie. Posłuchajcie o uprawie ogórków gruntowych. No i wszystko o uprawie tego wspaniałego warzywa jest też dostępne w mojej książce Jak uprawiać warzywa. Jest to książka o uprawie aż sześćdziesięciu czterech warzyw. Na Allegro teraz mam na nią promocję. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa kropka p l i na Allegro. Dzisiaj porównam dwie metody uprawy, po płaskim i po podporach. Też jak po podporach też są różne metody. Ale co wpływa na dłuższe plonowanie ogórka? Krótko powiem, że między innymi odmiana to ma duży wpływ. Polecałem Wam najlepsze odmiany ogórka gruntowego. U mnie w tym roku jest najlepsza według mnie odmiana Octopus. Do tego będę sobie testował polecane przez innych odmiany Ares i Nadusza. Ale sprawdzone odmiany to u mnie na przykład Partner, Korweta, Krak, Julian, Śremianin. Oprócz tego według mnie najlepszego Octopusa. A popularna odmiana Śremski co prawda obficie plonuje i tworzy smaczne ogórki, bardzo smaczne, ale zwykle szybko zachoruje. Sama pielęgnacja ma już wpływ na udaną uprawę ogórka. Wyprodukowanie dobrej jakości rozsady, odpowiednie podlewanie, nawożenie, sama uprawa i tak dalej. Ale u mnie co roku jest uprawa po płaskim i po podporach. I jak lubię bardzo obie uprawy. I przy obu uprawach mam zwykle bardzo dobre plony. Tak każdego roku, no każdego. Ogórki po płocie plonują tak od jeden do trzech tygodni dłużej, często są to dwa trzy tygodnie, może to być i jeszcze dłużej niż przy uprawie po płaskim. Przy, wiecie, takim samym podlewaniu, takim samym nawożeniu, całej takiej samej pielęgnacji. I czy ogórki zachorują? Zwykle i tak będą chore przy każdej uprawie. Zależy też na jaką chorobę, bo jest choćby mączniak rzekomy, bardzo często ten właśnie mączniak jest, no i kanciasta plamistość i oczywiście nie tylko, ale to są dwie najgroźniejsze choroby, a przynajmniej takie najczęstsze, które no niszczą te ogórasy. Dlaczego ogórki po podporach są dłużej? Bo tam jest większy przewiew, jest większa cyrkulacja powietrza, mniej wilgoci, te choroby mają trudniej, żeby się po prostu zacząć rozwijać. Nieważne czy ogórek oktopus, czy jakiś inny będzie, i po płocie, i po płaskim. Zawsze dłużej uprawa trwa po podporach. Nie było u mnie ani jednego roku, a przynajmniej ja sobie teraz nie przypominam, żeby u mnie czy też u znajomej mi osoby ogórki po płaskim były dłużej niż ogórki po płocie, czy też po sznurkach. Ja testowałem sobie już różne metody uprawy i można dać, załóżmy pojedynczo takiego ogórka co dwadzieścia pięć centymetrów w rzędzie, po podporach, ale u mnie świetnie sprawdza się też tak samo uprawa trzy w jednym, czyli trzy ogórki w jednym miejscu i odstęp między tymi następnymi trzema ogórkami co dwadzieścia pięć centymetrów.
A gdybym sobie robił drugi rząd, to zależy też jakby go ustawić, no to bym dał tak między rzędami odstęp tak metr, a bardziej więcej półtora metra. Płot czy sznurki? Też sobie to testowałem i płot u mnie wychodzi najlepiej. Wiecie, bezproblemowo. Nakieruję sobie warzywo na płot i potem tylko kontroluję, czy nie idzie na bok ten pęd tego warzywa i ewentualnie przywiązuję go sznurkiem, jeżeli idzie właśnie tam na bok. Ale tak, no to nic a nic nie robię, nie podwiązuję tak, że trzeba go podwiązywać. Ogórek ma tak zwany wąs czepny, który się czepia. Tych owoców ogórka nie trzeba podwiązywać, one sobie zresztą też po sznurku wiszą bez żadnego wspomagania. Ale chodzi mi o to, że z uprawą po płocie nie ma żadnych problemów. I jak ogórka szklarniowego polecam przycinać, tak przy ogórku gruntowym ja nigdy nic nie tnę. Tak zostawiam właśnie po trzy sztuki co dwadzieścia pięć centymetrów w rzędzie. Nie tnę im żadnych pędów, nie usuwam żadnych liści. No chyba że są, wiecie, bardzo brzydkie, ale tak no to nie usuwam żadnych liści. Pomagam im jedynie na początku, a potem im daję po prostu spokój. One sobie w zasadzie to same rosną do góry, rzadko je trzeba, wiecie, podwiązywać, a ja tylko sobie je zbieram. No i płot to jest konstrukcja solidna, ja się nie muszę martwić, że nawet jak tych ogórków nie będę zbierał codziennie, zbiorę sobie za dwa tygodnie choćby, bo czasami też tak zbieram, jak już one są bardzo rozrośnięte. Na mizerię takie lubię, bo na początku no to trzeba bardzo często zbierać, a później no to sobie już wiecie, czasami właśnie latem pozwalam na takie większe ogórasy. No ale nic się nie stanie z taką konstrukcją, nawet jeżeli to jest właśnie ten większy ciężar, bo jest, ponieważ ogóreczki będą większe. No i płot to kratki, a to jest coś idealnego dla ogórka. Zresztą ja uważam, że nie tylko dla ogórka gruntowego, ale też choćby dla arbuza, cyklantery, dyni, fasoli tycznej, grochu tycznego, kabaczka, kiwano, melona, ogórka meksykańskiego, ogórka szklarniowego, tykwy. I tutaj tylko wspomnę, że bez żadnego podpierania owoców w przypadku każdej odmiany da sobie radę cyklantera, fasola, groch, kiwano, ogórek gruntowy, ogórek meksykański, ogórek szklarniowy. Zdecydowanie warto podpierać arbuzy, według mnie każdą odmianę, no chociaż w przypadku tych mniejszych to może się udać uprawa bez podpierania, ale według mnie zdecydowanie warto. W przypadku dyni to na przykład Hokkaido, kabaczka, melona, na przykład Karentice, tykwy. Gdy wybierzemy odmiany o mniejszych owocach, to uprawa się uda bez podpierania. To już jest oczywiście inny temat, ale ja uważam, że też i dla tych warzyw płot jest lepszy niż sznurek. A co jak nie macie ogrodzenia? Jak sobie zrobić płotek? No to jest dosyć proste, chociaż podkreślam, że nie jestem specjalistą od ogrodzeń, po prostu sobie taki płotek zrobiłem. No ale ja miałem taki świder ręczny, zrobiłem sobie po prostu dziurę, to jak głęboką to jest różnie. Ja wolałem sobie na metr głębokości i do tej dziury dałem kantówkę. No i warto to połączyć deską na przykład na górze, w sensie, że dwie kantówki ze sobą, żeby to było stabilniejsze. I nic, tylko potem dać płotek. My daliśmy płotek rozwijany, taką siatkę powlekaną. Można ją sobie kupić w zwykłym sklepie, choćby w Obi, czy też w Castoramie, pewnie też w innym markecie.
Ale ja widziałem właśnie w tych dwóch. No tania opcja, a dobra. No i przybijamy ten płotek za pomocą skobli. Można też dać kotwy zamiast robić dziurę, a tak co ile dawać te kantówki, no to tak mniej więcej co dwa metry wystarczy. To znaczy, no ja nie mam tutaj, wiecie, takiej wielkiej wiedzy, tak sobie po prostu wcześniej zrobiłem no kilka takich płotków i co dwa metry, a nawet i rzadziej będzie optymalnie. Tu akurat po części miałem bliżej, bo miałem też kantówki dla wielkich słoneczników. Wracając jeszcze do ogórków, bo to też jest to, co powiem, jest jeszcze też bardzo ważne. Jak macie po płaskim, to o wiele trudniej się zbiera. To jest bardzo ważny argument za uprawą właśnie po podporach, bo no trzeba uważać, żeby tych pędów nie deptać. Trzeba ostrożnie chodzić, a do podpory, no do takiego płotka, no to sobie podchodzicie i po prostu zbieracie. No to jest ogromny komfort. No ale minus jest taki, że macie ścianę, która może zacieniać inne uprawy, ale też nie musi, zależy jak ten płotek też ustawicie. No i też jak chcemy zmienić miejsce uprawy, no to po podporach trudniej o taką zmianę miejsca. No ale jak ktoś ma długie ogrodzenie i właśnie po ogrodzeniu ogórki będą, no to no nie będzie problemu. No i po płaskim to ja sobie kilka rzędów dam obok siebie i jest świetnie, a po podporach no to jakbym chciał te kilka rzędów obok siebie dać, no to bym musiał zbudować sobie kilka konstrukcji. To już jest po prostu coś za coś. A z której uprawy są większe plony? No jak weźmiemy pod uwagę taką samą ilość ogórków, no to powinny być większe po podporach, bo i te pędy sobie pójdą mocno do góry, nawet na dwa metry, jak również ta uprawa, tak jak powiedziałem, no będzie dłużej trwała, a każdy dzień dłuższej uprawy przy takim obfitym owocowaniu, no to są spore plony. Wybór należy oczywiście do Was. No ja uważam, że najlepsza, najefektywniejsza jest uprawa po płocie, ale po płaskim też bardzo lubię i też dają one świetne plony, bardzo dobre plony. Będę je też tak właśnie w tym roku uprawiał. Szczególnie te dobre plony będą, jak zadbamy o glebę. Był o tym odcinek, że przygotujemy ją na przykład punktowo, choćby dając pod dołek obornik granulowany, jak zrobimy dobrą rozsadę, o ile mamy rozsadę, jak damy stanowisko słoneczne i tak dalej. A czy trzeba pryskać? To już jest sprawa dyskusyjna. Mając odpowiednią odmianę, taką odporniejszą, to bez żadnych oprysków i tak uprawa powinna się udać bardzo dobrze. Te ogórki powinny być dosyć długo. Pryskając latem raz na mączniaka rzekomego, jeszcze te plony będą dłużej trwały, no do, nawet dosyć sporo dłużej, ale też choćby systematycznie usuwając chore liście, no to to już też troszeczkę dłużej ta uprawa będzie. Ale to już jest temat na inną rozmowę. Teraz właśnie chciałem to przedstawić tak jak przedstawiłem. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za postawienie mi wirtualnej kawy. Zachęcam do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.